Jest przykładem tego, jak brutalnie obchodzono się z żołnierzami Narodowych Sił Zbrojnych.
Zasłużył się dla polskiej podziemnej działalności nie tylko antykomunistycznej, ale również wcześniej antyniemieckiej.
Żołnierz Narodowych Sił Zbrojnych, przedwojenny podoficer, w wojnę wchodził jako podporucznik Wojska Polskiego.
12 lutego urodził się Julian Czerwiakowski, żołnierz niezłomny zamordowany przez komunistów. Julian Czerwiakowski, pseudonim Jerzy Tarnowski, oficer Narodowych Sił Zbrojnych, działacz organizacji NIE i Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość, zamordowany przez komunistów po pseudosądowym procesie.
Urodził się w Żurominie, to jest miejscowość na północno-zachodnim Mazowszu, w bardzo tradycyjnej katolickiej rodzinie. Dorastał w tej atmosferze wolności, niepodległości. Wiele takich cech, które wtedy mu wpojono, on reprezentował przez całe życie.
Brał udział w czasie Powstania Warszawskiego w działaniach zbrojnych. Natomiast Narodowe Siły Zbrojne, a on był członkiem właśnie tej formacji, uważały, że nie należy wywoływać Powstania Warszawskiego, że ono prędzej czy później skończy się klęską. Natomiast lojalnie wspomagały działania Armii Krajowej.
Po 1939 roku walczył z niemieckim okupantem. Między innymi prowadził działalność wywiadowczą i kontrwywiadowczą na rzecz Warszawskiego Okręgu Narodowych Sił Zbrojnych. Ta działalność była bardzo ważna, związana była z szpiegowaniem działań okupanta niemieckiego.
Także w okresie powojennym w strukturach konspiracyjnych, zwłaszcza nie delegatury rządu czy tajnej organizacji Wolność i Niezawisłość.
Narodowe Siły Zbrojne były o wiele bardziej brutalnie prześladowane niż żołnierze Armii Krajowej, dlatego że wszystkim członkom Narodowych Sił Zbrojnych zarzucano współpracę z Gestapo, podczas gdy w przypadku Armii Krajowej ten absurdalny, nieprawdziwy, fałszywy zarzut raczej rzadko był używany. Natomiast w przypadku Narodowych Sił Zbrojnych każdorazowo, gdy żołnierz tych sił był złapany, to uważano, że to był ktoś, kto oczywiście działał na rzecz państwa niemieckiego. Zupełny absurd, ale sam fakt, że to były siły o bardzo mocnym ideowym związku z narodową demokracją, oznaczał dla ówczesnych władców, komunistów jakiś szczególny rodzaj pogardy i ułaskawienia żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych miało miejsce bardzo rzadko.
Aresztowany w swoim mieszkaniu w 1948 roku. Trafił do więzienia, torturowany, wydano na nim tak zwany wyrok śmierci, który został mimo odwołań wykonany.
Po wojnie Polską zarządzali antypolacy, bardzo często nie Polacy i takich patriotów jak właśnie bohater dzisiejszego odcinka likwidowano. Miejsce pochówku też było długo szukane, w końcu znaleziono na słynnej Łączce. Dobrze, że chociaż udało się odnaleźć jego szczątki. Natomiast rodzina przez kilkadziesiąt lat nie wiedziała nawet, gdzie był pochowany.
W 2014 roku jego szczątki zostały zidentyfikowane na Łączce, na przylegającej wcześniej do cmentarza Powązkowskiego, dzisiaj włączony już w obręb cmentarza, bo tam właśnie grzebano tych zamordowanych na Mokotowie.
To był jeden z wielu bohaterów polskiego podziemia antykomunistycznego, który w ten sposób został zamordowany przez władze komunistyczne. Jego pamięć, czy pamięć o nim miała zostać zatarta. Nie miało być śladu o tym człowieku.